Rodzicu, wiem, że pierwsze kroki adaptacji, ale też pierwsze wątpliwości pojawiają się właśnie tutaj, w drodze do przedszkola i żłobka. I wtedy padają też pierwsze pytania w głowie. Czy dobrze zrobiłem? Czy to już? Czy damy radę? Wiem, że nie ma na to prostych odpowiedzi, ale wiem, co może Ci ułatwić adaptację. Poznaj drogę do żłobka lub do przedszkola wraz ze swoim dzieckiem. Spaceruj w okolicy, pokaż mu budynek, opowiadaj mu o tym, powiedz mu, tu będziesz wchodził do przedszkola, tam będzie Twój plac zabaw, na którym będziesz się świetnie bawił, a tu zaparkujesz swoją ulubioną hulajnogę. To pomoże Wam podróżować spokojnie przez pierwsze dni adaptacyjne. Pożegnanie dziecka w szatni i odprowadzenie go do sali. Wiem, że to jest bardzo ważny moment dla Ciebie, rodzicu, jak i dla Twojego dziecka. Tu najczęściej pojawia się ogrom emocji. Czy to źle? Nie, to absolutnie normalne. Wiem, że z każdym dniem adaptacji będzie Ci łatwiej. Nauczycie się radzić ze swoimi emocjami. Chcesz o tym więcej pogadać? Jesteśmy tu po to, żeby Wam pomóc. Przyjdź na dni otwarte. Umów się na spotkanie z wychowawcą grupy Twojego dziecka. Szczerze porozmawiaj z nią o wszystkich Twoich wątpliwościach. Poznaj plan dnia, plan zajęć dodatkowych oraz dopytaj o wszystkie szczegóły. Dzięki temu poczujesz się bardziej komfortowo, spokojniej i będziesz wiedział, jak rozmawiać ze swoim dzieckiem o przedszkolu i jak je do niego zachęcić. Umów się na spotkanie z dyrektorem, który chętnie oprowadzi Cię po placówce i pokaże Ci salę Twojego dziecka, w której już niedługo pozna nowe koleżanki i kolegów, będzie się tutaj bawić, rozwijać, uczyć i brudzić. Wiem, co mówię. Przygotowaliśmy salę, w której wszystkie dzieci będą czuły się komfortowo, a wszystkie zabawki i pomoce dydaktyczne są na wyciągnięcie jego ręki. Masz wątpliwości? Odezwij się, napisz lub zadzwoń. Razem pomożemy Wam przejść przez tę adaptację. Mamy w tym doświadczenie.